Witam Was, kochani, w kolejnym vlogu na moim kanale. Chyba każdy samochód musi to przeżyć. Dzisiaj mam dla Was niemiłą informację. Charakteryzacja Mati. Już nie ma z nami jednej korby z Toyoty GR Yaris.
Ale jak to?
Ale nie ma się co smucić, bo już z Warszawy jedzie do nas nowy silnik, który będziemy wkładać do Toyoty GR Yaris, a teraz jesteśmy w warsztacie u Winczewskich Motorsport,
Ty, co to jest? <laughs> Skąd ty taką ogarnąłeś żonę?
gdzie dzisiaj wyjmiemy ten silnik. Albo może nie wyjmiemy, tylko zobaczymy, co się dokładnie z nim stało. Więc nie ma się co smucić, jest git. Dzień taty dzisiaj jest! Super! Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam Was do oglądania.
40 tysięcy później będzie super.
Dobra. Nie mówimy, że zjeżdżamy, tylko spychamy.
Po raz pierwszy możesz powiedzieć, że spychamy auto, tak?
No. A bo ty je spychasz.
No ja spycham. Więc Oluś, na wprost i później z rozpędu, ale to już muszą chłopaki przyjść, wjedziemy w prawo, w prawo, tam jest, będzie ciasno dosyć, nie?
No widzisz.
Dzień dobry.
O, wiotę zrobiliście.
No, co popsułeś?
Ja nie wiem. Ja dałem na procedurze full gas i...
Dwuja i gazu! Dużo.
Nie no, na piątym programie dałem full gas, odcięło, nawet nie zdążyło go odciąć i poszedł biało-czarny dym i korba się podturlała.
I plama oleju. To tak nie ma być.
Idealny prezent na dzień ojca.
No.
Można się bawić?
Można się bawić bez pieniędzy i alkoholu?
Wolałbym pieniądze i alkohol. <laughs> Pomożecie nam, żeby to szybko...
Ujęcie na Marka. Nie, coś pierdolę. Tu normalnie za progi, nie?
Tak, za progiem.
Co jest z niej?
O!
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 Bagno. Macie jakieś kartony albo co? A raczej poleci trochę oleju. Jak odkręcimy śruby, to trzeba dać delikatnie w tą, do mnie tą płytę. Bo na niej jest na pewno dużo oleju, trzeba ją będzie wywalić gdzieś. 4 śruby. Jest dziura?
Nie, widzę ilość oleju na razie. Ale nie stoi, to on nie poleci.
A widzisz tłok? <laughs> Co?
Dobra.
Nie, płytę trzeba.
Gdzie to chłopie 400 koni, 3 cylindry?
360.
360.
Całkiem całkiem.
Stój, to daj, ja mam karton.
Dawaj, dawaj. Pod to? No. O, ciężkie. Radziu, ja bym kręcił.
Dawaj, przyniesiemy.
Ja bym kręcił. Tylko trzymaj. Tylko równo opuszczamy w dół, co?
No. Czekaj, czekaj! To na asfalt nie dawaj, tam.
Uwaga powoli.
No nie zleci.
<laughs>
O.
No. O! Blok.
To jest natrysk na denko tłoka.
Poka to.
Tak. Dysz od natrysku na denko. To jesteśmy już teraz pewni, że jest na zewnątrz, tak.
Że jest dziura.
Że jest dziura?
Że wyszło, no.
Nie, to odmów tu.
Dobra. Dzisiaj jest Dzień Ojca, ale dzięki.
Nie ma za co.
O!
Pokaż, nie posłucham tego?
No się porobi, nie?
Porobi się, nie? Coś, do tego coś było przykręcone.
Czekaj, bo mam tłok.
Masz tłok?
Nie, mam...
Pierścień.
Może być kawałek.
Widać dziurę normalnie?
No.
Ej, jest, o, pa!
Poka, poka, poka.
Pa, tam o, tu widzisz?
Jest japa! No fajnie, posiedź wyżej.
Pokaż. Ja chcę widzieć.
Nie, tak nie widać. O, nie. O, o, jest dziura, widzisz?
Widzisz tam?
Tam jest dziura.
Tu, tu.
Tam, pomiędzy tą rurką?
O, tu.
Tak.
Ale opony dobre.
Opony. <laughs>
Opony jeszcze pojeżdżą.
Dzięki, Oluś, kurde, jak się cieszę.
<laughs> Taki śmiech przez łzy. Masz wisiorek, co zrobisz.
Ale to jest co? To jest coś zewnętrzne, tutaj coś było przymocowane do tego.
Tu widać, że to jest chyba gdzieś...
O, daj nam do kolekcji naszych dobrych tłoków.
O. Słuchajcie, dobra. Okej. Generalnie chodzi o to, że...
O, tu jest komplet. To jeszcze się ten zrobi.
Ale co to jest? To jest blok.
To jest natrysk. To jest natrysk.
Natrysk na...
Na denko tłoka.
Trzeba tylko natrysk zmienić.
Na denko tłoka.
Tak. No to jest od dołu tłoka, nie?
A, to źle.
Czyli ewidentnie wyleciał dołem.
No.
No dobra. Słuchajcie. A...
Na jutro dopiero ogarniemy, dzisiaj już nie damy rady.
Dzisiaj już nie.
Nie, ale sam słupek wystarczy, nie? Trzeba to wyciągnąć.
I silnik zbębny. Wał już jest przygotowany. RWD.
Cio!
Jak Nakamura.
Ua.
Ale nie, raczej nie poszło nic dalej, nie?
Znaczy wszystko wiesz, no trzeba rozbierać i zweryfikować, nie?
Ale kolektor coś... Nie, nie?
Nie wiem. No przecież się sprawdzi i tak trzeba to rozebrać, nie?
Wizualnie bardzo ładnie wygląda, no tak. Robi wrażenie. Można powiedzieć, że trochę to chyba musiało kosztować. <laughs> Czuć pieniądz i to duży, no. Mają rozmach.
Teoretycznie silnik jest załatwiony, praktycznie jak go jutro odbiorę, to... No to mamy... Nie, cały silnik. To jest cały słupek z głowicą, tylko nie ma kolektorów, nie będzie ssącego, wydechowego i całego sprzętu, który tutaj mamy. No dobra, co robimy, tak? W sensie takiej, że...
To je rajdy. Za 3 godziny będziesz miał silnik, tak?
Nie, no silnik będę miał jutro.
Patrzysz na zegarek.
Nie, silnik będę miał jutro, jadę do Warszawy, no to przy okazji...
Wszystko się poskładało.
Odbierzesz sobie motor.
No super się poskładało. Akurat jutro spotkanie w Warszawie i akurat jeszcze jedziemy busem z BM-ką.
No.
No i akurat mamy kawałek miejsca, żeby sobie wsadzić motor za 2 złote.
Dużo? Nie poruszajmy tego tematu, tak?
Nie poruszajmy tego tematu.
Czyli w tym roku wakacji już nie ma.
Myślę, że w przyszłym też nie będzie. <laughs> Nie będzie wakacji, nie będzie wakacji letnich i zimowych.
Jak dalej tak pójdzie.
Bo myślę, że za 35 tysięcy to byśmy pojechali gdzieś, nie? Nie?
Nawet w 4 osoby, nie?
No, na Kozielnie w weekend by się dobrze pobawił.
Nie, może... Myślę, że miałby kłopot, żeby je wydać.
No. Albo żeby znaleźć bilet powrotny do chaty.
Dobrze. Tak.
<laughs>
No. Musiałbyś polecieć helikopterem prywatnym z Ząbkowic na Kozielno, wrócić helikopterem prywatnym i dobrze tam się bawić z
Ząbkowic na Kozielno.
Skuterem.
Też.
koma osobami.
Tak.
Nie, może będzie taniej. Będzie taniej. Tego się trzymajmy. Od tej pory Radziu i Marek przejmujecie jakby kontrolę nad tą furą.
Kontrolę nad światem.
Nad światem. Zawsze chcieliśmy to zrobić. Przejąć kontrolę nad światem.
I przy okazji nad światem, nie? Ale od tej pory jakby to do was należy ta cała fura, więc poznajcie ją na maksa, jak trzeba. Myślę, że będzie fajna okazja przy demontażu silnika.
Ale to będzie motor, który trzeba tam coś w nim zaglądać, czy go po prostu wrzucamy i cześć?
Nie. Około 7-8 tysięcy kilometrów przejechany od nowości.
Czyli świeży motor.
Kochani, właśnie zostawiliśmy samochód w warsztacie Winczewski Motorsport. Zobaczyliśmy sobie, można powiedzieć, lekko co się w nim stało. Odkręciliśmy dolną płytę i zobaczyliśmy silnik od dołu, zobaczyliśmy dziurę, jaka jest i jest w którym miejscu. A my w tym momencie jedziemy po nowy silnik do Warszawy. Widzimy się z nowym silnikiem, więc do zobaczenia.
Witam. Witam, witam.
Siema!
Kogo witam, kogo goszczę. Cześć. Cześć.
Przyjechaliśmy.
No dobrze.
O, widzimy, że już jakieś postępy tu są robione.
Coś nie ma kawałek.
Maska otwarta.
<laughs> Maska otwarta. Coś robimy, tak? Co, wyciągamy to?
No.
Wyciągamy, no mamy coś nowego mamy.
Mamy nowego.
Z BMki. Motor. To byłoby coś.
Nie.
To byłoby coś.
Tylko ma dwa cylindry mniej.
<laughs> Trzy.
A trzy, o kurde, trzy. O ja pierdyle.
To...
Nie, to połówkę przyjęliśmy BMki.
Wyciągamy.
Nawet otwieraj.
Więc mamy nowy silnik do GR-a, ma prawdopodobnie przejechane 7000 km, więc mniej nawet niż ten, jak zaczynaliśmy.
Trzy cylindry to w reklamówce z Biedronki powinien się ja bym, jakby mi za darmo powiedział, że mam go zabrać, to bym go, chłopie...
Kład. No co? Motorek jak mrówka. Jak to? Jak to reszta, nie? No nówka, no zobacz, nie?
Mokry.
Nowiutki, no wiesz, to jeszcze nie, to jest... Jak tam one wygląda? Pokaż? Nowiutki, no co, nówka olejek. Nie? Nie, no widzę, że nawet nie ma żadnego okopcenia ani nic, nie? GR Shimoyama. Shimoyama Yama.
No dobra, to
Co, no nie ma co, no.
No dobra, no robimy.
Zabawa jest git i już, nie?
Trzeba robić.
mniejszy karton jak człowieku na telewizor. Potrzeba, żeby to spakować.
Znaczy ja myślę, że to jest karton jak na mikrofalówkę, a nie na telewizor.
No.
Piekarnik w domu jest większy niż to.
No tak.
Karton na piekarnik do chaty jest większy niż motor od GR-a.
A karton na lodówkę to się trzy takie zmieszczą.
Dobra, panowie, zaczynajcie.
My zostawiamy motor.
Zostawcie nas samych.
Zostawcie nas samych.
No i kontynuacja vloga. Stoi GR za mną, działający. Jesteśmy na hamowni u Ludka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Cześć.
Patrz, jak siadło. Cześć, ja taki duży jestem, duży brat. Prawie jak brat.
Tak, jesteśmy na hamowni i dzisiaj wystroimy GR-a na nowym silniku.
<laughs> Jakim nowym? Z odzysku. <laughs>
Ma przejechane 7000 km, więc dosyć świeży. Mamy wymienione wałki, sprężynki zaworowe i duży intercooler, więc powinno być dobrze.
Powinno. A jak będzie, to się okaże.
Wygłuszone to jest. Tutaj tak mówisz i nie ma żadnego echa.
Nie?
Yes sir, zaczynamy.
Dla widzów to będzie pikantna dzisiaj sytuacja. Pozwolą 11-latkowi jeździć po hamowni. Daje sobie radę jeździć po jakichś dziwnych rajdach, to czemu ma sobie nie dać rady na hamowni? Przecież to nie jest droga publiczna. Mandat za to nie grozi. Wciskasz pedał w podłogę, to wciskasz, a później, mówię, puszczasz, to puszczasz.
No dobra.
A na pomiarze, jak będziemy mierzyli auto, no to ci mówię tam przy obrotach, jak ci przytrzymam auto hamulcem, pilotem od hamowni i ci mówię pedał gazu w podłogę, podłoga i trzymasz, aż ci powiem, nie wiem, stop albo już, jakąś taką prostą komendę i wtedy jak ci powiem na pomiarze, to wysprzęglasz tylko sprzęgło wciskasz i trzymasz. Proste, nie?
Mamy coś źle podłączone, byłem na szóstce i
Nie, nie mamy w ogóle boostu na razie.
nie mamy w ogóle doładowania. Jestem po pierwszych swoich metrach GR-em na hamowni. Okazało się, że niestety mechanicznie nie mamy doładowania, więc zaraz będziemy coś szukać.
A few moments later.
<laughs> Żeby tylko nie było powtórki z Dnia Ojca. Nie, nie będzie.
Młodzieńcze.
Mi się bardzo podoba ten wykres.
Jest git? Zobaczymy na drodze, nie?
Tak, na najmocniejszej mapie 372 konie i 505 N, więc ja jestem zadowolony.
Tak powinno być. Czyli co, teraz testy? Jakieś paliwo kiedyś lepsze się wleje, to się dołoży trochę, nie? Ważne, żeby wszystko działało. Zobaczymy. Jestem ciekaw twojej opinii, jak ta skrzynia biegów, jak wszystko, jak podtrzymanie.
Ja na tej skrzyni już jeździłem.
No tak, ale z moim ustawieniem, bo to jest zupełnie wszystko inaczej.
No tak, zobaczymy.
No to słuchaj, no bo tutaj tak zaczynamy, tak sobie wprowadzamy bus dosyć progresywnie, bo to seryjny silnik, nie ma co tutaj bez sensu jakiegoś kosmicznego doładowania robić, jest 1,9 bara ustawione, górą spada nam na 1,6 około. Ładnie trzyma moc do końca, tutaj specjalność zakładu, czyli miękka odcinka, dlatego nawet nie słychać, żeby auto, wiesz, jakoś tam nie ma takich rzeczy. 7000 obrotów, nie ma sensu dalej kręcić, bo tam i tak dużo więcej mocy to auto nie robi, więc należy tym autem tak jechać właśnie 6200, 6300, zmiana biegu, żeby cały czas, wiesz, jak ta moc rośnie, to w tym zakresie jechać. Ale to powinien być tak naprawdę sprawdzony, nie wiem, w wielu, wielu, wielu Yarisach setup, który po prostu wsiadasz, palisz i jedziesz i tam po prostu to działa, nie?
Pierwszy raz dzisiaj jeździłem samochodem po hamowni.
A właśnie, no bo młody, to ja pierwszy raz miałem takiego ucznia, ale wiesz, prędzej bym się bał chyba takiego 30-letniego ogra jak ja wpuścić za kierownicę niż takiego młodego brzdąca, bo mówisz mu, no to wiesz, no to się skupi i to robi, nie? Szybko chłonie, a wpuścisz takiego starego, no to... A tutaj wiesz, nie no dobra, poklepnij mnie tutaj, pokaż mi tylko kiedy puścisz, dobra, git, dobra. Naprawdę luz, zero stresu. Wiesz, wiadomo, że dziwnie się czujesz, bo nie możesz zrobić takich manewrów jak zawsze, nie wiem, tutaj coś hamulcem przytrzymać, coś, wiesz, cokolwiek, ale normalnie zajebiście, wszystko jest dobrze. Piąteczka młody. Gratuluję ci i trzymam kciuki, żeby auto pykało i żebyś ty pykał coraz szybciej.
Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Łukasz, czyli mój pilot wszystkich KJS-ów i wszystkich rajdów, które jeździmy GR-em. I nie tylko, w sumie na Mistrzu Kierownicy byliśmy raz BM-ką i też mnie pilotowałeś. A dzisiaj jesteśmy na Silesia Ring, na Time Attacku. Jesteśmy GR-em, mamy nową mapę, nowe modyfikacje, nowy silnik, więc będzie ciekawie. Idziemy do biura zobaczyć, co tam się dzieje. Samochód już ustawiony, tato rozkłada serwis, a my idziemy.
Serdecznie Was witam na piątej rundzie Classic Auto Cup oraz czwartej rundzie Porsche Racing by Atlas World Race Cup na Silesia Ring.
Jesteśmy po odprawie, ubrałem się w kombinezon, mamy pół godziny do naszego pierwszego treningu, bo przed nami są dwie grupy. My jesteśmy grupa żółta, przed nami jest pierwsza jest czerwona, a później niebieska. Jak na razie samochód stoi na kobyłkach, tato za chwilę zakłada opony, zobaczymy, jakie będą jeszcze warunki, zobaczymy, co się będzie działo na torze. Czekamy.
Oluś, oponę masz twardą, z przodu. Z przodu są Pirelli. No, wiesz, tak. Pamiętaj, jazda kartingowa, tak? Lewa noga, dohamowanie, opóźnione hamowanie, zbicie biegu i wjazd. I dokręcamy to auto. Obserwuj temperatury i wąchajcie, czy coś nie czuć, tak? Dobra, Łukasz? Musicie wąchać, żeby było wiadomo co i jak. Jak tam?
Hej!
Ale co, temperaturowo jak? Co?
Wszystko na czerwono, musiałem chłodzące robić.
Ale jakie temperatury były? Olej ile miał?
116.
No okej.
Na początku opona odjeżdżała, nie? Dlatego musiał tam nas, wiesz, postawiło.
Na początku to latałem bokiem.
Opona w ogóle nie trzymała.
No.
Przy drugim okrążeniu jeszcze odpadała, nie?
A później już kleiło?
No tak przy trzecim okrążeniu zaczęło kleić bardziej, nie?
Pamiętaj, że jakby nie wykorzystujesz tutaj w ogóle apeksów, nie? Tarek. Tutaj na tych szykanach wszędzie, tej, jak z tej prostej szykany, wszystko jedziesz na wprost. Jak masz możliwość wjechania 40 cm na tarkę czerwoną, to na nią wjeżdżasz. Tak samo tutaj ten lewy nawrót i ta prosta później tam, tak? I tam jest też szykana, taka prawy, lewy jest, nie? No to po niej, człowieku, tam i tam ja jadę seryjnym GR-em na wprost, pach, pach. W ogóle nie odpuszczam. Tnę to, rozumiesz, zawias, zawieszenie, działa, opona, nie ma problemu. Trzymasz, jedziesz, pach, pach, cyk, cyk, cyk. Rozumiesz, tak samo tutaj o, prosta, lewy i masz prawy i lewy. To lewy, a prawy tniesz, tak że wjeżdżasz na wprost praktycznie na tą linię.
Pełne tarki. Koła wewnętrzne są praktycznie za czerwoną tarką, jak tylko jest to możliwe, bo tam później jeszcze taki garbik jest, głębiej.
Na przykład jak masz ten prostą i ten prawy nawrót
No.
i tam jest ta lewa, prawa szykana, bo tam gościu z Hondy to lewym kołem jechał minimalnie tylko po tarce. Całym samochodem leciał poza torem.
No i tak się jedzie na torze. I tak się jedzie na torze. Prostujesz wszystko, wykorzystujesz na maksa. Hamowanie, skręt, wyjazd, wypuszczasz na zewnętrzną, żeby się już rozpędzać. Żeby się już rozpędzać, już prostujesz ile się da i wyjeżdżasz tym autem. Tak samo na tych tarkach, prawy, lewy tarka. Tniesz ją na wprost. Pracujemy nad dohamowaniem i jazdą torową, wykorzystując apeksy, ale wjeżdżając na nie tak jak ta Honda właśnie, która ci pokazała, jak należy tu jechać. Ok? To jest kolejna nauka twoja. Rozumiesz? Później w przyszłości tak się będzie jeździło. Tak jeździ Formuła 1, tak jeździ Formuła 2, Formuła 3, Formuła 4 i wszystkie auta wyścigowe typu Porsche GT. Właśnie tak jak ta Honda. Nie tak jak ty. Nie po drodze. Na tarkach, ok? Musisz obrać sobie taktykę. Taktyka polega na tym, że jedziesz jedno okrążenie rozgrzewające, ale szybko, tak żeby jak najszybciej zagrzać to i maksymalnie 3 okrążenia ogniem. Po 3 okrążeniach z mega uwagą, bo blokujesz całą stawkę, która nie chce hamować, jechać. Studzisz jedno okrążenie i kolejne już na tej prawym nawrocie, prawym do lewym, krótkiej prostej, już się rozpędzasz do prawego, bo jak nie będziesz miał wyjścia na ile zakrętów wcześniej musisz się rozpędzać i prostą, żeby mieć prędkość, 3 zakręty wcześniej. Rozpędzasz się i dopiero na prostą wyjeżdżasz tak, że to może być pomiarowe twoje okrążenie. Ok?
Jesteśmy po pierwszym wyjeździe, który trwał 15 minut. Mieliśmy na początku lekutkie problemy z przyczepnością, ale ta opona po prostu była zimna. Musiałem sporo chłodzić, bo samochód Toyota też już powoli odmawia, mimo że ma wielki kuler, to się grzeje, no co mam powiedzieć. Chłodnicę większą dać. Teraz mamy olej połączony z wodą i jak na przykład olej jest w dobrej temperaturze, a woda jest za gorąca, no to wtedy ta woda grzeje tą i to takie, wiesz, zapętla się. Więc czekamy na następną sesję. Przed chwilą się coś jeszcze kopciło spod maski, więc idziemy zobaczyć.
Dobra, Oluś, tutaj. Tu masz start, tak? Późny apex, nie? Musisz to trochę nadjechać i tak samo, tu wykorzystujesz, tu musisz go w połowie zostać najprawdopodobniej. Znaczy,
Nie, tu Wrócić można kawałek.
No wrócić, właśnie wrócić tutaj, czyli jakby do połowy, bo albo kawałek dalej i tu masz dosyć ciężki zakręt, bo tu jedziesz tak, a tu masz dopiero ten apex bardzo późny.
Kawałek dalej. Ja się w tym momencie ubieram, byliśmy oglądać też inne grupy, które jechały przed nami. Jest to pierwszy przejazd pomiarowy, który liczy się do całych zawodów, więc ja ubieram rękawiczki, założyłem kask i idę się trochę skupić i do roboty.
Dokładnie.
Biegi były, ale mówi, że strzela coś jakby, no nie do końca.
Jakby po tym jak zmieniłem z czwórki na piątkę, strzeliło strasznie coś ogólnie w całym samochodzie, a później jakby jak jechaliśmy i zmieniałem biegi, patrzyłem, czy coś działa, to strasznie coś stukało w prawym przodzie.
To co było, to szarpnięcie takie mocne, tak? Ale ja tego nie do końca słyszałem.
Ja to czułem, bo tak strasznie jakby
Tak? Po kierownicy czy po tym, czy po pedałach?
po pedałach. O Boże, Boże, Boże. Zawsze przygody muszą być. Jakby nie muszą, niestety są, mimo że ich nie chcemy.
Jeszcze. 4, 5, 6. Dobra, dół. Dobra, sprzęgło. 1, luz.
Gasić?
No zgaś. Co to powiedz mi, Łukasz, jaki to był, jaki...
Wiesz co, to było przy redukcji, ale ja później nie czułem tego.
Ale co, jak tak walnęło?
No.
To przy do góry, to było na proste. Ja wbiłem piątkę, 4 na 5, pociągnąłem i...
No, przy zmianie biegu, może tak.
Kochani, niestety bardzo szybko zakończamy dzisiejszy dzień wyścigowy. Niestety samochód odmówił. GR chyba nie polubił nowych ustawień i coś się niestety stało, jak przepiąłem bieg z 4 na 5. My z Łukaszem w samochodzie normalnie tak podskoczyliśmy. Było to bardzo nienaturalne. Od razu dotoczyliśmy się do pit stopu, później zmieniałem bieg i było niby wszystko ok, ale strasznie samochód przeskakiwał, jak zmieniałem bieg. Zawsze przeskakuję do przodu i do tyłu, tak po prostu takie przeciążenie jest. A teraz było tak, że skakałem, ale w prawo. Prawa przednia półośka prawdopodobnie się zerwała. Później jak jeszcze patrzyliśmy, jeździłem tam w prawo, zawracałem w lewo, w prawo i tak zawracałem, tutaj jeździłem, testowałem. Jechałem na dwójce, dałem pół gazu, może troszkę minimalnie więcej i zaczęło strasznie coś chrupać, więc w tym momencie skończyliśmy nasze, można powiedzieć, testy tutaj. Co się dzieje z samochodem, to je rally. Co mamy zrobić? Jechać do Winczewskich i szukać przyczyny. I szukać tego, co się mogło wydarzyć w tym samochodzie, więc mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. No lipa straszna! Buga, buga, nara.